Parlament będzie dzisiaj procedował pięć projektów ustaw. Wszystkie projekty zostały przy, przygotowane przez klub poselski z określonej szkoły. Zajmujemy się tematem prawa wyborczego, konkretnie ciszy wyborczej.
Jesteśmy przeciwko ciszy wyborczej w internecie i przeciwko jako takiej ciszy w wypowiadaniu się, ale za to zaostrzeniem ciszy i jej przedłużeniem w stosunku do sondaży.
Jeżeli jest taki cel ciszy wyborczej, jakim jest namysł, to znacznie lepiej go zrealizuje siedmiodniowa cisza sondażowa. Dzięki temu partie, które teoretycznie są pod progiem, nie będą miały dodatkowego obciążenia, jakim jest to, że mają sondaż, że są pod progiem.
Dla mnie jest to po prostu taka nauka demokracji i trochę wejście, mogę użyć takiego kolokwializmu, na wyższy poziom, bo wydaje mi się, że na co dzień nie jesteśmy świadomi tego, jak wiele pracy trzeba poświęcić, żeby tak, taki projekt ustawy od początku do przegłosowania doprowadzić. No dla mnie jest to po prostu taka lekcja, jak wygląda proces legislacyjny w Polsce, popularyzacja demokracji.
Ten projekt no, jest naprawdę bardzo dobrze y, zrobiony i tak naprawdę uświadamia nas w tym, jak wygląda proces legislacyjny. I my potem w przyszłości, stając się powiedzmy obywatelami, którzy mogą głosować w wyborach, będziemy bardziej świadomi tego, na kogo głosujemy i nie będziemy tak naprawdę słuchać tych wszystkich fake newsów, bo będziemy wiedzieli, jak to rzeczywiście wygląda i że praca posła rzeczywiście nie jest taka łatwa, jakby to się mogło wydawać.
Celem jest zorganizowanie obrad, symulacji obrad Parlamentu Polskiego, tak żeby od podszewki młodzi się nauczyli, jak to wszystko wygląda, jaka to jest ciężka praca, jaki jest tego cel i że jak już krytykujemy, to żebyśmy wiedzieli, że nie do końca to jest takie wszystko łatwe.